Cześć, witajcie. Zwiedzamy właśnie opuszczony kompleks wielkich szklarni, pełnych różnych sadzonek, różnych rozmaitości, które Wam dzisiaj tutaj pokażemy. Jesteśmy w pierwszej takiej wielkiej szklarni. Tutaj mamy takie specjalne torowiska. Do czego one służyły? Do tego tutaj były takie specjalne drezyny, którymi przewożono masę sadzonek. Zobaczcie. Nie jestem specjalistą od ogrodnictwa ani od kwiatów, więc nie będę się wypowiadał, jakie tutaj kwiaty sadzono. Ale miejsce naprawdę bardzo urokliwe. Tutaj mamy kolejne takie drezyny z rozmaitymi sadzonkami. Jest tego naprawdę bardzo dużo. No, zobaczcie. Te drezyny nawet mogą normalnie jeździć. Zobaczcie też na takie charakterystyczne instalacje wodne. To pewnie mogły być zraszacze, którymi podlewano te sadzonki. No, proszę bardzo. Pierwszy raz widzę opuszczony rower. Teraz jesteśmy w kolejnej części tych szklarni. Mamy tutaj masę rozmaitych maszyn i elementów wyposażenia. Oczywiście poza stosami doniczek pełnych sadzonek, które się tutaj walają. Zobaczcie sami, jaki to jest ogromny kompleks.
O, regały specjalnie montowane. I na tych regałach donice pełne ziemi do sadzonek. Tutaj jeszcze się udajmy. Też masa sprzętu technicznego. Pojedyncze drewniane palety. Tutaj taka maszyneria. I zobaczcie, mamy tutaj taki potężny baniak, taki potężny kocioł. A, z tego co czytałem, to jest to piec na olej opałowy. Teraz wejdziemy sobie tu do środka. Tutaj taki niepozorny pokoik. Masa sprzętu. Tutaj widzę piekarniki, łóżka, okna. O. Tutaj mamy nawet kuchenkę. I teraz jesteśmy w kibelku. Umywalki, pralka i kolejny piekarnik. No, no. A tutaj w pomieszczeniu takim magazynowym mamy oryginalną wagę sklepową. Wagę, którą jeszcze pamiętam sprzed kilkunastu lat, jak się chodziło do sklepów na zakupy z rodziną. Dobra, jesteśmy w kolejnej części tychże szklarni. Zobaczcie, ile tutaj oryginalnej produkcji naczyń do sadzonek. Są tego setki, jeżeli nie tysiące. I pomyśleć, że prawdopodobnie od kilku lat ten cały kompleks jest opuszczony, a tyle materiałów, tyle surowców jest nieużytkowanych w żaden sposób.